O, przepraszam, kochanie, przepraszam. To jest różowe! To jest kudłaty i różowy! Ja go skończę dzisiaj, słuchajcie. Będę streamować tak długo dzisiaj, aż go nie skończę.
Value. Oh, look at that.
I się robi tak?
Look at that right there. See, that's how I imagine this would be. This is definitely thicker. This is really spread right out there.
Nie chcę tyle sera.
Whether that's good or bad, I don't know, but I remembered this being thicker than what it is.
<laughs> Ale jesteś głupi!
That's really interesting. And I can see that the Nabisco Easy Cheese
Ale jesteś głupi! Wołały, Brian, chodź tu! Jessica, nie ruszaj tego! To wszystko. Weź się tu schowaj. No tupet ma. O co chodzi, kuźwa? Przecież strzelam do dupka! Przecież było trafione 50 tysięcy, słuchajcie, razy! No ale przecież był trafiony, sami widzieliście, że był trafiony.
Widzicie tych ludzi? Ich broń?
Uff.
Nic nie powstrzyma Roxxon!
Nie trzeba lat. Poczucie się bardzo szybko zbiera. Ja lubię takie kwaśne rzeczy. Więc jest zdecydowanie na plus. Są mega dobre.
Dwoma i tam było z Kajenem i
Nie, nie, nie. Tam, przepraszam.
Nie wiem, nie wydaje mi się, że to był driver.
No nie, no co się teraz stało?
Przepraszam, nie kłóciłem się po prostu KAJEN na mnie od razu naskoczył, jak zauważyłeś, więc to nie była moja kłótnia w tym momencie.
Boże.
Mi tu najbardziej podejrzany się wydaje Modernia, który siedzi cicho i
Proszę pani, bo ja wiem. Jest 8. <laughs> Jelka, a pójdziesz ze mną na randkę? Cosplay?